Drzwi szeroko otwarte w drugim liceum ogólnokształcącym w Kędzierzynie-Koźlu. Zaraz sprawdzimy dlaczego. Kopernik otworzył podwoje. O cóż tu chodzi?
Dzień otwarty drugiego liceum ogólnokształcącego to dzień, kiedy chcemy pokazać przyszłym kandydatom do naszej szkoły i ich rodzicom nasze atuty. Proszę Państwa, nasze atuty to zdobyta w tym roku srebrna tarcza.
Gratuluję.
Dziękujemy bardzo, bo jest czego. Srebrną tarczę przyznaje się szkole, która ma bardzo wysokie wyniki na egzaminach zewnętrznych i która szczyci się uczniami, którzy osiągnęli sukcesy na szczeblu olimpiad i konkursów, oczywiście szczeblu centralnym. Chcemy dzisiaj się pochwalić naszymi możliwościami, tym, że szkoła ma doskonałą lokalizację, naszą bogatą ofertą edukacyjną, tym, że otwieramy nową klasę. Jest to dla nas potężne wyzwanie.
Cóż to za bogata oferta edukacyjna.
Bogata oferta edukacyjna to proponowane na rok szkolny 2016-17 profile. Są to profil matematyczny, profil biologiczny, profil językowy, profil wojskowy i profil geograficzny. W tych profilach młodzież będzie mogła uczyć się przedmiotów na poziomie rozszerzonym, adekwatnych do profilu i wybrać sobie trzeci przedmiot rozszerzony lub uzupełniający przedmiot, który pozwala im pogłębiać wiedzę.
No i jak w starej piosence, do woja marsz do woja.
Tak, wczoraj odbyło się spotkanie dotyczące klasy Korpusu Kadetów. Jest to innowacja pedagogiczna, z której jesteśmy bardzo dumni. Autorem tej innowacji jest pani Marzanna Gądek-Radwanowska. Przymierzamy się do otworzenia pierwszego oddziału Korpusu Kadetów, który jest oparty na tradycjach szkoły rycerskiej i chcielibyśmy, żeby w tej klasie znaleźli się uczniowie, którzy mają bardzo wysokie wyniki w nauce. Nie ukrywam, że marzę o takim West Poincie Kędzierzyna-Koźla przy drugim liceum. Już wcześniej się do tego przygotowywaliśmy, zarówno w zakresie innowacji, jak i współpracy z jednostką strzelecką, ponieważ jako dyrektor umożliwiłam tutaj jednostce strzeleckiej siedzibę.
Bardzo mocno z nami współpracuje młodzież z całego Kędzierzyna-Koźla, ze szkół ponadgimnazjalnych i gimnazjalnych, uświetnia swoją obecnością uroczystości patriotyczne. Ciekawym elementem tej klasy jest szkolenie bojowe, oparte na takim minimum programowym szkolenia bojowego Rzeczpospolitej Polskiej.
Rozumiem, okopy, czołgi, haubice.
Tak, ale nie tylko, bo to bardzo duże wzmocnienie dla młodego człowieka, przepraszam. Chodzi nie tylko o ducha patriotycznego, ale przede wszystkim o rozwój psychofizyczny. Chcemy zaproponować młodzieży obozy kondycyjne, biegi patrolowe, zdobywanie certyfikatów w zakresie sztuk walki, w zakresie pływania. Chcemy...
To wszystko za darmo?
Właśnie, słuszne pytanie, ponieważ teraz otworzyły się bardzo duże możliwości ze strony wojska. Nie mogę powiedzieć, bo bym oszukiwała, że to wszystko będzie za darmo, ale większość kosztów będzie pokrywanych przez wojsko i przy ich współudziale. Wczoraj rodzice zadali to samo pytanie i słusznie, dlatego poczyniamy wszelkie działania dotyczące podpisania umów, tylko te umowy będą mogły być podpisane dopiero wtedy, kiedy klasa się otworzy. Po wczorajszym dniu jesteśmy pełni optymizmu. Mamy nadzieję, że w dniu otwartym drugiego liceum znajdą się jeszcze kandydaci do tej klasy.
Czy kandydatki również?
Tak, ponieważ zależy nam na tym, żeby klasa była mieszana. Też ciekawą propozycją będzie program autorski edukacji przez szachy. Uważamy, że to jest bardzo ważny element, który dla młodego człowieka pozwoli mu się rozwijać bardzo mocno intelektualnie, bo my mamy świadomość, że ludzie kończący tą klasę wojskową nie wszyscy pójdą na uczelnie wojskowe. Chcemy...
Właśnie jestem zainteresowany. Kończę klasę wojskową i co, jestem starszym szeregowcem?
Bardzo fajne pytanie. Kończy pan klasę wojskową i może być pan sierżantem kadetem. Korpus kadetów ma swoje stopnie. Stopnie będą przyznawane w zależności od wyników w nauce, ale też działalności pozalekcyjnej. Wczoraj pan komendant tłumaczył, jak będzie to wyglądało, czyli uczeń będzie miał motywację w postaci oczywiście stopni, ale teraz mówiąc też zupełnie poważnie, ta klasa ma przygotować do uczelni politechnicznych, do uczelni w ogóle wszelkiego rodzaju, na którym są kierunki ścisłe, ponieważ tam będzie rozszerzona matematyka, informatyka, a trzecim przedmiotem do wyboru będzie język angielski, chemia, fizyka albo wiedza o społeczeństwie. Również poza lekcyjnie będzie edukacja prawna, więc młodzi ludzie będą mogli również wystartować na prawo.
Zatem drugie LO zaprasza nie tylko do korpusu kadetów. Na co zaprasza jeszcze, jakie są terminy i jakie warunki trzeba spełniać, żeby zostać uczniem tegoż liceum?
Proszę Państwa, Po pierwsze, trzeba do nas przyjść, przeczytać, zajrzeć na naszą stronę internetową.
Adres proszę.
Tak, strona internetowa to www.lo2kk.edu.pl. Przygotowaliśmy tam dla kandydatów wszelkie informacje, łącznie z tym, w jaki sposób będą przeliczane punkty, za co te punkty można zdobyć, kiedy będą terminy rekrutacji. Chcemy też zachęcić młodzież tym, co się u nas dzieje poza lekcjami, bo naprawdę mamy bardzo ciekawe rzeczy. To na przykład w tym roku powstał chór drugiego liceum prowadzony przez absolutnego pasjonata pana Mateusza Gancarczyka.
Na przykład.
Myślę, że większość z Państwa będących na imprezach u nas, a zapraszamy społeczność lokalną, miała okazję wysłuchać tego chóru. Są to zajęcia na bardzo wysokim poziomie. Również zajęcia teatralne z panem Waldemarem Lankaufem, zajęcia z zakresu wszelkich kół naukowych, medycyny i prawa. Przymierzamy się do projektu międzynarodowego Erasmus+. Jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Mamy bardzo dobre tradycje programów międzynarodowych, ponieważ kilka lat temu program międzynarodowy, którego koordynatorem była pani wicedyrektor obecna, został uznany jako jeden z najlepszych w Polsce. Zatem te tradycje są dosyć duże i liczymy na to, że w tym roku nam się uda. Chcemy młodzieży otwartej na świat, na wiedzę, takiej, która lubi fantastyczną atmosferę, lubi spotykać się po lekcjach. Nasi nauczyciele pozytywnie nastawieni do wszystkiego, dyrekcja również, także zapraszamy Was bardzo serdecznie.
Ogólnie polega to na tym, że smażymy wafla w środku i pojawiają się dwie takie plamy. To jest połowa odległości fali, jaką nadaje, jaka się wytwarza podczas fal w mikrofalówce.
Jaka się wytwarza na tym.
Później tą falę mnożymy razy dwa, żeby mieć lambdę. Mnożymy to razy częstotliwość, która jest z reguły podana z tyłu mikrofalówki i wychodzi nam wtedy prędkość światła. W sensie prędkość fali, w tym wypadku jest to prędkość światła.
W domu przez miesiąc spróbuję to obliczyć.
No to tutaj wystarczy teraz
Ja ci podtrzymam wafla.
Obliczyć.
zmierzyć
I wychodzi nam, że to jest 6 cm.
6,5-7 cm. No to oznacza to, że
To znaczy?
Że to jest jakby połowa fali.
połowa długości fali.
To jest miejsca stojące
Fala ma długość 13 cm, a częstotliwość mikrofalówki to jest 2450 MHz.
2450 MHz.
I podkładając do wzorów możemy obliczyć.
I wystarczy to pomnożyć przez siebie.
Najlepiej na kalkulatorze i później nam wychodzi przybliżona wartość prędkości światła, ponieważ nie możemy idealnie zmierzyć.
Czyli prędkość tej fali, która tutaj się wytwarza.
Od tego roku w naszym liceum kędzierzyńskim realizowany jest projekt wirtualnej klasy numer 14. Projekt zakłada prowadzenia zajęć na Facebooku, na portalu społecznościowym Facebook. Zajęcia prowadzone są przez nauczyciela geografii, przeze mnie. Wyglądają one w ten sposób, że uczniowie wyszukują informacje na stronach internetowych na zadany temat, umieszczają na portalu Facebook, a ja komunikuję się z nimi właśnie w ten sposób, zadając zadania, pytania, na które oni odpowiadają też na stronie internetowej na Facebooku. Wirtualna klasa numer 14 jak na dzisiaj jest taką bardzo interesującą propozycją dla uczniów, gdzie uczniowie bardzo chętnie w tym biorą udział.